Siema Endore, kolejne potrzeby się pojawiły, aby wyjaśnić parę rzeczy, kolejne sprawy. Już dawno problemy, które wcześniej nas męczyły, jakoś 3 tygodnie temu jeszcze, już dawno minęły, ale z takim tempem, jakie się dzieje na tym appie, z łatwością tworzą się kolejne. Więc mam dla Was kolejny temat, a jakby to powiedzieć, tematem dzisiejszego filmu jest stań za sterem własnej gry. Czyli chodzi o to, żebyście przejęli dobrze kontrolę nad tym, co robicie, żebyście robili to świadomie i ja Wam chcę to wszystko jakoś podoradzać i pomóc, w jaki sposób to może się zrobić. Szczególnie, że my jako GMI jesteśmy troszeczkę po drugiej stronie, może nie barykady, ale obsługujemy nieco inne stery i jednak nasze gry są dosyć mocno połączone i to, jak my widzimy grę i jaki mamy na to pomysł, wpływa na to, jak wy chcielibyście ją realizować, więc powiemy, jak to wygląda z naszej strony, gdzie wam oddajemy pole, gdzie chcielibyśmy widzieć wasze działanie, a z czym możecie sobie dać spokój na przykład. Oczywiście tego będzie już mniej. Jest bardzo dużo tak naprawdę pola do popisu i raczej o tym należy teraz dzisiaj mówić. No więc w pierwszym punkcie chciałbym zaznaczyć, że mam karteczkę znowu. W pierwszym punkcie chciałbym zaznaczyć, że są historie możliwe do zaktualizowania, tak jak Cat dzisiaj wrzucał na Discorda informację o tym, że można je uzupełniać. Już tam nie doczytywałem, w jaki sposób one są robione, przeczytacie po prostu na ogłoszeniach. <clears throat> Ja bym chciał się zająć bardziej kwestią tego, co ma być w nich rzeczywiście napisane, bo się ludzie zastanawiają, czy to ma być jakiś esej w ogóle i co macie tam pisać. No to ja już wam powiem. One mają być konkretne. I tu wymyśliłem sobie taki przykład, że wymyśliłem, zerżnąłem go z D&D, ale chciałbym go troszeczkę wytłumaczyć, na czym on polega. Spróbujcie wykorzystać taki schemat. Mianowicie określacie cztery kwestie, później plus jedną jeszcze, tak, która stanowi troszeczkę podsumowanie ich albo wynik. Więc pierwsze to jest osobowość. No i to nie mówicie, że jestem taka skomplikowana i w ogóle. Nie, na przykład mówicie prostolinijny facet, nieambitny i nie wiem, chill guy low-key. I ogólnie nie chcę, chcę spokojnego życia i takie tam, nie? Jakby dwa zdania, dosłownie. Dosłownie dwa zdania. Drugą kwestią są ideały. No i na przykład mówicie, że moim ideałem jest rodzina, tak? Albo honor, Czy jesteście patriotami może lokalnymi, może obrona słabszych, może waszym ideałem są pieniądze i dążycie do jak największego bogactwa za wszelką cenę. I to jakby to jest no, ideał, co tu dużo mówić, nie? Może to też w jednym zdaniu, nawet jednym słowem, jeżeli wam to wystarczy. Czy to było zdanie proste, złożone i to jeszcze bardziej upośledzone niż zdanie proste, to co nie ma czasownika. Chyba, jakoś tak to było, nie wiem. Trzecie to są więzi. I więzi to są takie rzeczy, które sprawiają, że wam się uginają kolana, nie? Na przykład więzią złej postaci może być na przykład jego dziecko, jej albo jego dziecko, nie? A może dla tego dziecka próbuje coś dobrego, dobry świat stworzyć i przez to czyni złe rzeczy. I to są więzi, nie? To jest coś, co was tak rozczula, co wpływa na wasze emocje najbardziej. Że jak to tkniecie, to jest takie, ej, przestań. No i a czwarty punkt, nie mylić z tym ostatnim, z więziami, to są słabości. No to już po prostu, na przykład jesteście lekkomyślni, albo no, takie też cechy osobowości, tylko bardziej skierowane na to, w jaki sposób działacie gorzej, co sprawia, że po prostu jakie są wasze słabe punkty, co dużo mówić. I jak to już wszystko podsumujecie sobie, te cztery punkty, to na końcu jeszcze proponowałbym, abyście napisali aktualny pomysł, co zamierzacie robić w grze. Może nawet warto więcej temu troszeczkę poświęcić. Też może być w punktach. I to będzie punkt, jak z logiki wynika, który będzie właśnie zmienny, więc tak sobie to oddzielicie, nie? I będziecie mieli taki porządek na tej historii, a tym samym osoby zaglądające, czyli GM-i, również będą mieli z tym porządek. Mam nadzieję, że to jest jakiś pomocny ogólnie schemat. Ja jakbym zobaczył coś zrobionego w ten sposób, to byłbym bardzo zadowolony, a będę takie czytał u krasnoludów i elfów na pewno i części ludzi. I myślę, że Axel i Xer również będą zadowoleni, jeżeli w takiej formie na przykład to zobaczą. Ale to jest, mówię, tylko propozycja, tylko i wyłącznie. Możecie to rozpisać jak chcecie. Jeżeli ktoś chce długo i ogólnie wielką epopeję, okej. Tylko raczej bierzcie pod uwagę, że celem tutaj jest przesłanie jasnych informacji i jasnej komunikacji. Okej, drugi punkt.
Jeśli chcecie coś rozwijać w grze, coś stworzyć rzeczywiście z własnej inicjatywy, to o tyle, o ile niektórym graczom idzie to naturalnie, idzie to dobrze i też nie potrzebują angażu GM-a, nie? Więc to też jest dużo łatwiej. Na przykład jeżeli chcecie tworzyć jakąś wewnętrzną organizację, to często kończy się to na potrzebie posiadania jednolitych płaszczów, które są błogosławione. Albo nawet nie potrzebują tego blessa, po prostu wybierają sobie jeden kolorek jakichś szat i oni są już gotowi i są zrobieni i hura, jesteśmy, nie wiem, jakąś tam grupą turboleśników i jest spoko. Natomiast niektórzy gracze potrzebują troszeczkę więcej, na przykład chcieliby rozwinąć jakąś siedzibę, jakieś miasto, albo może chcieliby rozwinąć jakiś warsztat, czy nie wiem, zbudować sobie kryjówkę, lub posiadać jakąś pewną grupę NPC-ów, którzy byliby w mechaniczny sposób korzystni. Na przykład chcieliby mieć NPC Carpentera, czy provisionera, może jakiegoś karczmarza, czy kogoś takiego, tinkera. To w tym momencie to, co możecie kiepskiego w tym momencie robić, to po prostu narzekać GM-owi, nie? Że kurwa, kiedy będziemy to mieli, nie? Działajcie, zbierajcie surowce, bądźcie w tym kreatywni i możecie to w jakiś sposób pokazywać GM-owi po jakimś czasie, organizować się wokół siebie i wówczas to może zostać docenione, albo na przykład jeżeli chcecie zdobyć, nie wiem, pracowników, to może rozejrzyjcie się po mieście, zagadajcie z NPC-ami, poproście jakiegoś GM-a przez GM page, albo widząc, że GM łazi, czasami to się po prostu widzi, to spróbować z jakimś zagadać. I to zrzuci jakiś pomysł GM-owi, nie? Mówię, my działamy reaktywnie, więc my chętnie zareagujemy na coś takiego. I wówczas zbierając tak te surowce, tak te postacie, tak organizując całą waszą bandę, możecie bardzo dużo zdziałać. W ten sposób raczej próbujcie, nie? Bo wiecie, już zdarzały się nawet na tym apie sytuacje, w których inwestowaliśmy w kogoś i ta osoba nagle stwierdza, a nie, jednak nie chcę. Chcemy raczej inwestować w osoby, które wiemy, że będą to robić tak czy siak, a tym po prostu w jakiś sposób nagradzać je, że my się angażujemy w ich koncepcję, w realizowanie ich pomysłów, a nie, że oni na nas wymuszają, że ej, macie nam to zrobić, bo inaczej my nie jesteśmy w stanie grać. Jesteście. Ale jedna uwaga, nie zakładajcie, że wam się od razu uda. W sensie po drodze może być mnóstwo fabularnych potknięć. I to jest chyba fajne, nie? Jakby jeżeli na przykład macie cel zbudowania, nie wiem, wioski na nowo postawienia, czy dworu posiadania gdzieś, no to chyba całkiem spoko by było, że Borykaliście się po drodze z troma problemami, z bandytami, tu ktoś chciał haracze, tu w ogóle przeorała się banda orków, nie, smok nadleciał, tutaj was pozwano o coś jeszcze, cholera, nie wiem, złodziej był, jakiś szpieg pośród waszej służby i to wszystko, ciągle te kłody, GM się znowu przywala, ja chcę tylko koksać farmerkę, on mi nie pozwala, no nie, nie będzie ci pozwalał, nie, jakby masz tu, przyszliśmy tutaj grać i mierzyć się z problemami i w przeciwieństwie do życia wygrywać z nimi, no. No i to chyba tyle, co chciałbym odnośnie tego tematu powiedzieć. Trzecie to są uwagi dotyczące grania part, już nie wiem który, ale no nie będę się tym razem, wiecie, przywalał w taki sposób, że rzucam nie wiadomo gdzie w eter i ludzie mają domysł, ej, to o mnie chodzi, ej, o mnie mówiłeś, nie? No nie chcę, żeby to było tak odebrane. Wtedy też nie chciałem, więc tutaj powiem taki ogół. Ja mówię, część osób to wie, część może nie wiedzieć i ja chcę zaznaczyć, jak ten mechanizm powinien działać. Otóż określcie ograniczenia wiedzy waszej postaci. I to nie chodzi o to, czy słyszeliście ostatnie plotki w Bree, tylko na przykład, czy wasz Briman wie na przykład, kim są Strażnicy Północy. Bo wiem, że ten temat się gdzieś tam pojawiał, nie? Że oni gadali o Strażnikach Północy. Wiecie, według lore, co jak najbardziej możecie nie wiedzieć, coś takiego jak Strażnicy Północy niewiele osób wiedziało w Bree. Niewiele osób wiedziało, kim oni tak naprawdę są. O Aragornie w książce mówiono, to jeden z tych strażników z tym włóczęgą, ale co oznaczało słowo strażnik? Nikt nie wiedział, raczej wolano ich unikać, bo oni wyglądają jak jakichś bandytów. Oczywiście tutaj każdy jest kozakiem, więc to, że ktoś wygląda jak bandyta, to znaczy, że służy do tego, żeby na nim koksać najwyżej, a nie żeby się go bać. Więc spróbujcie to w jakiś inny sposób zrobić, więc skoro oni wyglądają wam nieufnie, to powiedzcie jakieś szmundasy, włóczędzy, śmierdzą, walić ich. Nie chcemy takich przybłędów, nie? Spróbujcie w jakiś inny sposób w takim razie, jeżeli jakby obawy odnośnie tych osób są dla was zbyt ujmujące albo nie pasują do waszych, no właśnie wcześniej wspomnianych osobowości, więzi, słabości, cech ideału, bla, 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 no to w tym momencie spróbujecie to w ten sposób zrobić. To jest akurat podałem przykład tych strażników, ale też możecie się zastanowić, na ile wasza postać w ogóle zna elfy i troszeczkę research w tej kwestii zrobić. Możecie się zastanowić, czy na ile postać zna hobbitów, czy zna ich na przykład z określenia rzeczywiście hobbit, czy niziołek, czy na ile wie o ich zwyczajach, co się po nich spodziewać, czy mają włosy na klacie, etc. Zadajcie sobie te pytania, nie bójcie się ich czasem zadawać na Discordzie.
Zadajcie sobie również pytania odnośnie geografii, czy wiecie, co gdzie się znajduje, czy na przykład nie macie pojęcia, co jest za górami mglistymi, nie wiecie, które to są mgliste, które błękitne, albo wiecie właśnie, czym jest na przykład Angmar i dlatego nie chcecie iść w tamte rejony, więc nie dość, że wiedza, to co z tą wiedzą robicie, co nie? No i czy znacie historię przede wszystkim, co też się dosyć odnosi na przykład do tych strażników, czy wiecie, kim oni na przykład są, czy wiecie, czym jest Arnor, czy nie wiecie i nie ograniczajcie się tylko i wyłącznie do wiedzy wy jako gracze i żeby to była przekładnia 1 do 1, nie? Raczej, znaczy myślę, że dla chyba niemalże wszystkich jest to oczywiste. Natomiast jeżeli wasza postać potrzebuje więcej wiedzy, tak czujecie, no to ją wzbogaćcie. Jeżeli uważacie, że postać powinna wiedzieć wyraźnie mniej niż wy jako gracze, no to oczywiście obniżacie, gdzieś tam stawiacie sobie ten hamulec. I to jest bardzo istotne tak na ten moment. To jest ważne, żeby dodać troszeczkę realizmu, żeby dodać troszeczkę niewiedzy w tym wszystkim, choć biorąc pod uwagę ostatni czas, to niewiedza jest dosyć dużym przekleństwem, bo wszyscy wokół próbują się dowiedzieć, co się ostatnio wydarzyło, czy to w Rivendell, czy w Bree, czy to poza tymi dwoma miastami, lokacjami. Przez to gracze często się bardzo logują, przez co jest co chwilę jakiś mini-event, mini-questik. Spora część z tych eventów jest tworzona przez graczy i to jest takie uzależniające, napędzające, ja to w pełni rozumiem i niektórzy gracze mogą być rzeczywiście przytłoczeni, ale słuchajcie, tak już kończąc, to jest chyba stan, na który wolelibyśmy na taki narzekać niż na brak gry, brak pomysłu i brak jakiejkolwiek koncepcji, czyż nie? Myślę, że możemy cieszyć się tym czasem. Zasłużyliśmy na to wszyscy, więc weźcie sobie moje rady, może nie od razu do serca, tak nie wiem, do jelit, tak po drodze i spróbujcie to jakoś wdrożyć w życie, tak aby wasza gra nabierała jeszcze lepszej jakości, a wraz z jakością idzie satysfakcja. Powodzenia!